Awe Legiony, sława i chwała z tej strony H4nzi00, witam was na kolejnym odcinku z Wayfindera. Jak widzicie, musimy zająć się srebrną dłonią. Także lecimy. No jestem nieco słaby, w sensie no, mam mniej niż jest zalecane, ale chyba jakichś ludzi znajdziemy. Ogólnie to tak, udało mi się wbić 20 poziom na Kolosie i 17 poziom na bohaterze. Jest maksymalny na razie level cap 30, nie? 30 to jest maksymalny poziom, jaki można mieć. Także powoli do tego się zbliżamy. A tak poza tym to została nam tylko tak naprawdę jeszcze jedna lokalizacja w grze. Więc za dużo tu tego już nie będzie. Jakieś sobie tam zadanka poboczne porobiłem. Nie za dużo, no bo w sumie po tym jak skończyłem ostatni odcinek, włączyłem Wayfindera i no i tyle, nie? Włączyłem go sobie. <clears throat> Dobra. To się do cholery. Straciliśmy salę kodeksu mistrzu. Doszli do podziemia. Utrzymaj ich. Sprawy gotowe trochę i udusimy ich w cieniu. <clears throat> Zrobimy co w naszej mocy, ale musi działać szybko. Jak śmieszysz się głupcem, atakują nas w naszym miejscu mocy. Co? Archoncie. Zostaliśmy pokonani, Samarze. Archoci zbliżają się do wiedzy. Nie pozwolę na to, zniszczymy ciebie i cały twój ród. No to lecimy. Cinematica też mi chłopaki pewnie skipnęli, co? Nie mam Cinematica nawet, okej. No ale są tanki. Śpiewało. No wszyscy spokojnie. Ciekawe, czy my będziemy w stanie w ogóle zrobić. No dopiero teraz się pojawia.
No, spływa jak... Chciałem powiedzieć, że spływa gościu, ale... Wypiję sobie miksturkę. Kurwa, co to jest? O kurwa, co twoje życie? O, no mam pierdolnięcie. I mam lagi. Nie wiem dlaczego.
It's about time.
Się odpierdala. Podnieś go. Ja się nim zajmę. Traktuję. No co wy odpierdalacie, debile? Nie wiesz. Tylko. Aha, nie pozwolę, by dary prekursorów wpadły w ręce tych głupców. Zawiedliście mnie, bracia, ale przynajmniej przysłużyliście się do stworzenia Arki Potoku. O, teraz nagle czytają. Dobra. <laughs> No spoko. Nie. Całkowita cisza. To pewnie wtedy, gdy klasztor zapadł się w mrok. No elegancko. Nie było to takie trudne. Z tamtym poprzednim bossem było więcej problemów. Ale levela na nim idzie wbić, o kurwa. Fajnie. Tam, przepraszam, tam gościu z trzecim poziomem? Mhm. To się nie dziwię, czemu się wypierdali na plecy po jednym strzale. Przynieś Omen, no dobra, to idziemy do Omen. Jakieś potki zużyłem? Chyba nie.
Czasami się zatnie, nie wiem dlaczego, ale to nie jest wina mojego sprzętu, nie? Tylko tej gry.
The mystery deepens. The sages were preparing a final defense, but they didn't destroy Aurelian. That must have been the first, and she spoke of the precursors.
Okej. Znam skądś ten głos.
There was something about her. No. If the first triggered the collapse, surely she died with the rest of the Silver Codex.
Mhm.
But this Conflux Arc could be the key. This is how they triggered the Gloom collapse. It's ruined, but it's possible Lord Halar can learn something from it.
Dobra, przekaż pęknięty. O, lordowi. No to idziemy do lorda. O, jedyne co się jeszcze zmieniło w mojej postaci, tak na szybkości, to skin do broni. O, zrobiłem go z wieży nagród. No i tutaj zdobyłem piąty poziom dyscypliny i mam uzdrawiający impulsy przywracają celowi 10% więcej wskaźnika obrony. No i ulepszyłem chyba z 2 razy broń, nie? Przekaż. Tak. Jawa.
Ah, our stalwart champion. Yes, Omen told me what you found. Dire news, to be certain.
No dobrze, nie?
Yet with this storm comes a lining of brilliant silver, no? We have here an opportunity to study what could be considered forbidden knowledge. Leave this with me, Wayfinder, and I will find out what I can. Though learning anything of merit may take me some time. For now, I would return to Omen. I am sure she has need of you.
Okej. No to lecimy znowu do Omen.
Consider what we've seen. Aurelian collapsed and lost. Skylight attacked. Our world thrown into the gloom. And through it all, one common thread.
Kim są prekursorzy?
The precursors. Monsters from our myths. The precursors. Those who came before. The ancient enemies of the Arks who opposed creation and were cast into the formless void.
Wybaczcie, ale mam kaca jak skurwysyn. Wczoraj troszeczkę zachlałem na Discordzie z chłopakami.
I formed the Seekers to find the truth behind the legends.
Pozdrawiam Sebka, Jarka oraz Kochasia.
There is a world that came before ours. There are ruins and relics that weren't built by human hands. The work of the precursors.
And now it seems. 30 years ago, the Codex was working with the Precursors, and Aurelian was pulled into shadow. And 1 year ago, a monster attacked Skylight and unleashed the Gloom. I destroyed the precursor that attacked Skylight. Are there others still out there? Was unleashing the Gloom the extent of their scheme? Or is there worse to come? We need to know more. The First said she was hoarding the gifts of the precursors in her repository of knowledge. It's time to seize those secrets.
Dobra.
Lord Halar is still studying this conflux arc, but we have a minor victory.
Jezu, jeszcze.
Your brush with the First gave us the traces we need. You now have a connection to the repository of knowledge. The entrance is deep in the Highlands, past the Crossroads Foundry in the Ironstone Keep.
Okej. Chyba wiem, gdzie to jest.
Luck be with you, my friend.
O, niebieskie kamienie, spoko. Idziemy do Wolfa. Ale zaraz, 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 czekaj. Kurwa, X. No, to jest w ogóle popierdolone. Bo tych rzeczy nie mogę zrobić, bo oczywiście mogę iść na strefę trójkę, ale mogę założyć tylko jedno aktywne nasycenie. Nie zrobili jeszcze tego. To mi się w ogóle nie chce tak naprawdę robić póki co. Wiadomo, to jest XP. Zrobię to sobie pewnie. Z Wolfem, no dobra, z Wolfem, wiecie, jak ja gadam z pobocznymi <laughs> ziomkami, nie? Tak, sobie gadam właśnie z pobocznymi ziomeczkami. No. Dobra, lecimy wyłom. Ja wiem, gdzie to chyba jest, tak mi się wydaje przynajmniej. No tu. 11 minut dopiero. O, zajebiście, zajebiście. No, jak widzicie, serwery wywalają, ale te kolejki nie są jakieś super duże na szczęście, nie? Jak ja bym miał czekać na przykład godzinę, potem jak mnie wypierdoli, to o jest.
Pataky bym miał niezłą. Dobra. Podejście numer 2. Przestań mi to ten, kurwa, tego nie chcę widzieć, tak? To chcę tylko. No. To, to. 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 I to na pewno jest tu. No, twórcy pisali, że są problemy czasami z teleportami. Tak typowo do poszczególnych lokacji. Ale chyba będę musiał iść tam z buta. No. Co jest, kurwo? Aha. No fajnie. Chyba pracę. No cóż, będę musiał zakończyć odcinek w tym miejscu. No także co, dzięki za uwagę i widzimy się w kolejnym, jak już naprawię grę. Elo.